Dwa zapachy Jaguara, jeden z tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego ósmego roku i drugi z dwa tysiące trzynastego roku. Duży przeskok czasowy i zmiana formuły zwykłej w formułę no, tak zwaną Evolution. Zapach jest stworzony przez tego samego perfumiarza, mimo upływu lat. Stworzył go Dominique Preyssas. E, ten pan, no, on jest kojarzony głównie z zapachami Jaguara, jeżeli ktoś się orientuje. I stworzył, no właśnie, Jaguara Classic Black, który się podoba wielu osobom. Również, y, no, stworzył te dwa oraz Jaguar Classic Gold, który też ludzie chwalą. No i jak za cenę pięćdziesiąt złotych to Jaguar Gold jest naprawdę bardzo dobrym zapachem, trwałym, długo trzymającym, ciepłym, idealnie nadającym się na chłodniejsze dni. Ale wróćmy do tych dwóch kompozycji zapachowych. Dlaczego wybrałem je akurat? Po pierwsze, ciężko je dostać teraz w sklepie, już, y, nie są wystawione na półkach. Kiedyś można było je bez problemu kupić w Rossmannie. Czasami w Hebe były, czasami w Super-Pharm. No teraz niestety ich nie ma. E, jest nowszy Jaguar, który nawiązuje stylistyką do tych zapachów, ale niestety jest bardzo słabym zapachem. Mówię dokładnie o zapachu, który się nazywa For Men Ultimate Power. Zapach Ultimate Power no, jest całkiem udaną kopią, e, zapachu Creed Aventus, więc jeżeli chcecie sobie kupić coś podobnego do Creeda Aventusa, ale z nutą bardziej cytrynową niż Creed Aventus, to możecie sobie kupić Jaguara, nie pożałujecie. Ludzie, co piszą, że on nie trzyma na skórze, mylą się, albo psikały, ty-, psikali tylko raz. Jak psikniesz się sześć, siedem razy, powiedzmy trzy kla-, trzy na klatkę piersiową, dwa na lewe ramię, dwa na prawe, to to długo będzie trzymało. Więc, y, zależy od, oczywiście od ilości, jaką zaaplikowałeś. Ale wróćmy do tamtych dwóch starszych zapachów, czyli do tych. Jaguar Man, mimo że jest z tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego ósmego roku, ma nuty, które mogą się spodobać osobom, które lubią zapachy aromatyczne, korzenne. Y, minusem jest takim dla mnie, że on ma trochę nut drzewnych i ziemistych. No to może prowadzić do tego, że ten zapach będzie wchodził w półkę bardziej dojrzałych zapachów. E, ten natomiast, on ma nut, główne akordy aromatyczny, świeży, korzenny, zielony.
Na, prawie na samym końcu ma nutę drzewną, ale według mnie, zaraz rozpakuję, on będzie bardziej interesujący ze względu na to, że oprócz aromatycznych zielonych nut ma jeszcze pudrowe nuty, które będą jakby powodowały, że ten zapach będzie bardziej wygładzony na skórze. Ten będą powodowały, że zapach będzie troszeczkę bardziej taki podchodzący pod dojrzałego faceta, typu pięćdziesiąt lat, coś w tym stylu. Dobra, ale rozpakuję jeden, a na drugim nagraniu drugi, więc no. Teraz tak. Najpierw ten starszy, Jaguar Men. Tak wygląda opakowanie. Nic specjalnego, klasyczne. To jest, należy do Lalique, tworzony we Francji. Czy tu coś ciekawego jest? Nie aż tak. Dobra. Rozpakujmy go i zobaczmy, jak będzie pachniał. Opakowanie klasyczne, tutaj niby trochę szersze, ale dopasowane, żeby się nie stłukł. Ładna, ciemnozielona buteleczka. Prawie jak okładka Harry'ego Pottera Książę Półkrwi. Troszeczkę ciemniejsza nawet. Nie widać tego w tym świetle. I chyba Wam nie będę w stanie pokazać efektu świetlnego. Myślę, że kartka pomoże. O, troszeczkę pomogła, widzicie? Fizyka. Pewnie oświetlenie też by pomogło. No jest, jest ciemna, zielona. Jak ktoś lubi zielone kolory, to jest uspokajająca barwa. Dobra. Więc możesz sobie kupi-, sobie ją kupić, żeby się nie paci-, nie patrzeć na drzewa, tylko żeby się patrzeć na nią. Będziesz miał tą samą barwę zieloną, która koi i uspokaja nerwy. Dobra, wróćmy do zapachu. Czemu ostrości nie może złapać? No, złapał. Psiknę sobie ją tutaj, bo dzisiaj testowałem coś na innej stronie. Tylko przesunę opakowanie.
Nie wiem, ile to było psików, ale wystarczająco, żeby poczuć, że zapach faktycznie wchodzi w klasyczny zapach. Jest ziemisty, jest mm, taki meszek czuć, jest drzewny, jest dojrzały. Tak bym go podsumował. Czuć oczywiście aromatyczne nuty, ale bardziej idące w kierunku, jeżeli kojarzycie zapach, on tutaj nie jest wymieniony. E, muszę sobie przypomnieć nazwę, poczekajcie. Nie ma, nie ma niestety na Fragrantice napisanego. E, Coty Aspen. To jest Coty Aspen, jest zapachem za dwadzieścia pięć albo trzydzieści złotych, który przenosi cię, jak się psikniesz, przenosi cię w mokry, wilgotny las, który deptasz po mchu, też mokrym, i ten las jest umiejscowiony w górach, ale nie na wysokości dużej, żeby nie było za chłodno, tylko tak, no. E, kupcie sobie Coty Aspen i powiedzcie, powiedzcie, co o nim sądzicie, ale jeżeli poczujecie to, co wam teraz opisałem, że tak pachnie, jak ten las mokry, to znaczy, że no całkiem dobrze mi idą recenzje i wiem mniej więcej, jak opisać zapach. Wracając do tego, specjalnie trochę przedłużałem, żeby zobaczyć, jak będzie pachniał. On, on jest troszeczkę mydlany, w sensie nie ma nut mydlanych tam. Ciężko powiedzieć. Dlaczego ciężko powiedzieć? Weźcie, zobaczcie na skład nuty zapachowe. Większość zapachów z lat osiemdziesiątych, dziewięćdziesiątych do dziewięćdziesiątego piątego, może ósmego, no może do dwutysięcznego roku. Jak zobaczycie, większość zapachów wyprodukowanych w tamtych latach, one mają naprawdę szeroką gamę nut zapachowych. Obecne perfumy mają dwie nuty głowy, dwa serca, trzy bazy, albo trzy, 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 czasami cztery, dwa, dwa, coś takiego. A tamte miały po siedem, siedem, siedem albo sześć, sześć, sześć. Miały po prostu bardzo dużo nut zapachowych i teraz wiecie, co jest w składzie Jaguara Classic? W sensie Jaguara for Men tego z osiemdziesiątego ósmego. Już Wam czytam i powiem, co mniej więcej można wyczuć. Oczywiście to wszystko zależy od nut, od pory pogodowej, od pH skóry, który się zmienia. Zależy, co jecie, od hormonów też zależy, od wszystkiego.
Tak czy siak, teraz mamy pięć stopni Celsjusza na zewnątrz, w pokoju jest ciepło. Nuty zapachowe, jakie ma, to są bazylia, zielone nuty, pomarańcza, grejpfrut, lawenda, mandarynka, liść czarnej porzeczki, bergamotka, anyż, tymianek, jodła, goździki, gałka muszkatołowa, cynamon, szałwia, kminek, geranium, róża, cyklamen, jaśmin, gardenia. I nuty bazy to tytoń, mech dębowy, skóra, cedr, drzewo sandałowe, paczula, piżmo, paproć, bursztyn, fasola tonka i wanilia. I słuchajcie, teraz mam tak czasami, jak recenzuję zapachy, w sensie próbuję recenzować, bo to nie można raczej nazwać profesjonalnymi recenzjami, ale wracając, wydaje mi się, że większość osób nie potrafi dobrze robić recenzji, bo oni opis-, opisują tylko swoje doznania, a każdy ma inne doznania, jak wącha zapach, więc no spoko, można się kimś sugerować, ale nie, no powinno się poczytać wiele opinii, zanim się coś kupi. Co w nim czuć? Czuć w nim paproć, mech, trochę tytaniu, tytoniu, trochę jodły, trochę goździków, kminku, anyżu, tymianku i czegoś zielonego. To czuję w nim. Nie czułem tamtych pozostałych, które wam podałem. Jeżeli one są, to one są albo tak zmieszane, że dzisiaj nie czuję ich na swojej skórze, albo nigdy ich nie poczuję, bo akurat mam taką skórę, że nie będę czuł pomarańczy, mandarynki, yy, czego jeszcze? Cynamonu, gardenii, cyklamenu, jaśminu, róży. Chociaż róże może troszeczkę czuć, ale no, jest pełno nut zapachowych, których nie jestem w stanie wyczuć, co nie zmienia faktu, że ten zapach pasuje dla osoby, która po prostu lubi zapachy dojrzałe i lubi myślami przenosić się w las. Tak bym go nazwał, bo się wyróżnia jodła, mech dębowy i te inne zielone nuty oraz trochę przypraw. W ten sposób bym powiedział. No jest, na pewno takiego na ulicy nie poczujecie za bardzo, no chyba że będzie jechał jakiś starszy pan. Więc jeżeli chcecie mieć coś, co odrywa się od obecnych standardów, że ludzie się psikają tym samym prawie, no to tu byście się wyróżnili, bo ten zapach kosztuje czterdzieści dwa złote, a nie jest taki zły. Oczywiście czuć niestety no tą stronę bardziej dziad-, dziadkową, ale nie jest to zapach aż tak zły. Można spróbować za czterdzieści złotych. To by było w sumie na tyle. Dzięki za oglądanie.